Cześć, nazywam się Maciek Smolnik i przedstawię Wam dzisiaj plecak OSPREY Mutant dwadzieścia dwa. Plecak Mamut OSPREY dwadzieścia dwa jest plecakiem bardzo uniwersalnym. Jest to plecak, który z powodzeniem można wykorzystać podczas trekkingu, podczas wspinaczki, a także podczas jakiejś akcji wysokogórskiej w Alpach, Tatrach, w warunkach zimowych. Plecak OSPREY dwadzieścia dwa jest to plecak jednokomorowy. Z przodu posiada dwa mocowania na czekan, od dołu i od góry. Tutaj wkładamy ostrze czekana do środka, więc nie ma problemu, że gdzieś nam uszkodzi jakiś inny sprzęt. Z przodu plecak posiada dwie długie szpejarki, przy których moż-, możemy przytroczyć wszelki sprzęt wspinaczkowy. Od boku plecak posiada pętle, do których możemy przytroczyć karimaty, narty lub jakiś inny sprzęt. Boki plecaka zostały specjalnie wzmocnione, aby krawędzie nart nie uszkodziły nam materiału zewnętrznego. Tak jak mówiłem, plecak w środku jest jednokomorowy. Posiada kieszonkę siatkową, w której znajduje się element na klucze. Posiadamy także element na bukłak, dzięki któremu możemy przeciągnąć system H dwa O na zewnątrz plecaka i pić wodę podczas trekkingu, wspinaczki czy podejścia pod skały. Na górze plecaka znajduje się klamra, przy pomocy której możemy troczyć linę na zewnątrz plecaka. Teraz kilka słów na temat systemu nośnego. System nośny plecaka jest bardzo miękki, dzięki temu jest wygodny i bardzo łatwo dopasuje się do naszych pleców. Nie ma problemu, żeby plecak transportować w większym plecaku, ponieważ nawet po zrolowaniu plecak zajmuje bardzo mało miejsca. Pas biodrowy plecaka jest w pełni wypinalny. Dzięki temu możemy go wypiąć, jeżeli go nie potrzebujemy podczas wspinaczki, lub po prostu używać, jeżeli go potrzebujemy podczas trekkingu. Pas biodrowy tak naprawdę jest zrobiony z jednej taśmy. Jeżeli chodzi o element górny plecaka, jest także pas piersiowy, który jest w pełni demontowywalny. Klips z pasa piersiowego posiada gwizdek. Więc jeżeli na przykład coś się wydarzy nam w górach, nie jesteśmy w stanie wezwać pomocy za pomocą telefonu lub krzyku, jesteśmy w stanie zawsze gwizdać, co pomaga ratownikom. Od dołu plecy plecaka posiadają wyjście na wodę, czyli jak nam jakiś śnieg wpadnie do, do środka, to wypłynie nam tędy. Pojemność dwudziestu dwóch litrów jest w pełni wystarczająca na jednodniowy wypad w góry. Możemy wrzucić do niego wodę, kurtkę. W wypadku jakiegoś wspinania jesteśmy w stanie do niego wrzucić kilka ekspresów, także jakiś, jakąś kurtkę primaloftową, ewentualnie puchową do ogrzania się. dwadzieścia dwa litry w pełni także wystarczy nam na wyjście skiturowe. Wtedy większość sprzętu troczymy na zewnątrz plecaka, w środku zostawiając wodę, jakiś softshell, ewentualnie Primaloft.